Czyli jak się czujesz jako awangardowa artystka?
<laughs> Ja nie czuję się awangardową artystką. Nie czuję się artystką w ogóle. To bardzo naturalna sytuacja.
No właśnie, wiesz, jak mówisz, że nie czujesz się artystką, to mnie trochę dusza krwawi, bo ja się czuję artystą, chociaż nie jestem pewien.
Tak.
Ale jak powiedziałaś, że to jest naturalna sytuacja, no to trochę zbaraniałem, mówiąc kolokwialnie. Co to znaczy?
Rzecz polega na tym, że artysta raczej odbieram jak człowieka, który gdzieś obok Pana Boga mieszka, tak?
Mhm.
A dlaczego mówię, że sytuacja absolutnie naturalna, że nie ma napięcia, nie ma uczucia, że wkraczasz w czyjąś dziedzinę, że to nie wolno tam wchodzić.
Opisałaś artystę jako kogoś, no opisałaś go właśnie, czyli to metaforyczna, że tak powiem, obraz metaforyczny. Gdybyśmy to spróbowali sprowadzić do pojęć i definicji, gdybym powiedział w ten sposób, że artysta jest kimś, kto ma pewną wizję i wprowadza ją w życie, to by odpowiadało tej metaforycznej obrazowi?
No tak, tak.
No demiurg, jednym słowem, prawda?
No tak, tak, tak.
Demiurg. A tu jakby nie jesteśmy demiurgiem, tak?
Nie.
Czyli jeżeli to nie czujesz się awangardową artystką, to kim ja jestem?
A, ja nie wiem, <laughs> pewnie jesteś.
No ja też nie wiem, <laughs> dlatego się ciebie pytam.
Z A nie wynika B.
No to jest to z logiką, żeśmy się pożegnali, tak?
To taka ładna. Z logiką my się pożegnali, to nie jest logika formalna, tak?
No ale czekaj, bo może to ważne, że jeżeli żeśmy się z logiką, jeżeli że pożegnaliśmy się z logiką, to znaczy, że trafiamy w to pojęcie, które się urodziło no, w naszym domu w końcu, tutaj w czasie rozmów, czyli prekulturowości, tak? Czyli, że istnieje taka przestrzeń, która jest nienazwana, z której wynikają wszystkie pojęcia, no bo z niej jakby wychodzą te pojęcia, ale w momencie, kiedy one są już nazwane, to przestają być w tej przestrzeni, tylko zaczynają być już kulturą, tak?
Tak.
A pod kulturą gotuje się, bulgoce taka przestrzeń, w której właściwie wszyscy jesteśmy zanurzeni w jakiś sposób.
I właśnie to bardzo fascynuje, dlatego że w tą przestrzeń wolno wejść, że człowiek nie potrzebuje akceptacji, pozwolenia, Przekroczenia jakichś tam barierków. I dlatego właśnie może dlatego i takie uczucie, że absolutnie naturalny stan, tak?
No dobrze, ja próbuję to zrozumieć jakby, ponieważ staram się na to patrzeć z różnych perspektyw, także ze swojej.
Tak.
Także ja się muszę zgodzić z tym, że nie jestem artystą. No dobrze, mogę nim nie być, chyba niespecjalnie już tęsknię. Czepiłem się tej sztuki jak pijany płot.
Mhm.
A w momencie, kiedy powstało to pojęcie prekulturowości, jakby nagle odetchnąłem z ulgą, że ja już do niczego nie muszę pretendować.
Mhm.
Ale z drugiej strony, no jaka jest ta przestrzeń? Czy ona jest, nie wiem, ciekawa, ważna, mądra? Potrafisz to jakoś nazwać?
Oczywiście, że ona jest mądra, bo daje takie okno, czy może nawet szeroko otwarte drzwi człowieku dla poznania siebie, do komunikowania.
Skoro mówimy o kąpieli i zanurzeniu się, no to co czujemy po wyjściu? Czujemy się, nie wiem.
Satysfakcję po prostu, że ja dotykam tego, ja mogę w tym poruszać się, że w końcu stworzyli obraz, który mi bardzo podoba się i o swoim obrazie tak mówić, ale jestem naprawdę, naprawdę tym obrazem zadowolona.
Aha. Mhm. Mhm.
Także to jest jakiś estetyczny w końcu, oprócz duchowego sukces.
Zdecydowanie. To jest dla mnie też zaskoczenie olbrzymie.
Dlaczego?
Jakbyśmy tego nie nazwali, jakbyśmy tego nie zdefiniowali, jakbyśmy nie powiedzieli, czy to jest kultura, czy prekultura, i mnie się to pojęcie bardzo podoba. Ja go tak luźno rzuciłem, jak pamiętasz, w jakiejś naszej rozmowie, później sprawdziliśmy, że takiego pojęcia nie ma, więc można go zaanektować. I mnie się ono wydaje bardzo prawdziwe dla gry, bo w nim nie tylko ja, który się czuł artystą przez wiele lat, ale ty też możesz się czuć tym, kim jesteś, z tą swoim doświadczeniem. No a tutaj to jest no, jakby kultura eksperymentalna. Gra za grą i układamy je koło siebie i no to, co ci pokazałem ostatnio, zestawiłem nasze cztery gry i sama mówisz, że no tak, no jest to różnica, prawda? Że to nie jest jakiś mój pomysł, jakiś mój wymysł. I dlatego byłem tej gry ciekaw i dlatego no, mam poczucie, że jesteśmy na tej przestrzeni niczyjej, nienazwanej jeszcze przez kulturę. Pani lingwistka, jak się pani czuje w przestrzeni, której jeszcze żaden lingwista nie nazwał?
<laughs> Cudownie czuję się teraz, ona moja.
Aha, i nazwiesz ją?
Spróbuję.